Mamy lato, chociaż jeszcze nie kalendarzowe, ale jest fajnie, jest słońce, jest przyjemnie, więc co nam przychodzi do głowy? Trzeba się jakoś schłodzić, ale nie wiem, czy wy wiecie, że w Thermomixie można zrobić świetne lody. Samemu wiemy, co dodajemy, możemy, powiedzmy, jeżeli mamy jakieś alergie, to je sobie sprytnie ominąć, wyeliminować. Ja na przykład w swoim domu unikam laktozy, ze względu na to, że jeden z członków rodziny ma alergię, więc laktozę wywalamy, bo kupujemy sobie mleko bez laktozy, śmietanę bez laktozy, więc mamy świetne lody bez laktozy, nie trzeba kombinować. Jeżeli ktoś nie lubi sorbetów, to nie musi na szczęście być na nie skazany. Słuchajcie teraz, czemu mleko tłuste, czemu śmietana taka tłusta? Dlatego, że, tak czytałam, bo też nie jestem żadnym producentem lodów, żeby się tak jakoś na tym bardzo znać, ale czytałam, że żeby lody były świetne, kremowe, rozpływające się w ustach, to niestety, przykro mi, muszą być tłuste. Muszą. Jeżeli chcemy pyszne lody takie jak w dzieciństwie jedliśmy, lody Bambino, Casatę, słuchajcie, przykro mi. Musicie pominąć swoją dietę albo po prostu nie jeść lodów, no bo to jest tłuste. Pomimo tego, że ja dodaję ksylitol do lodów, tutaj w tym przepisie jest aż 180 gram cukru i tak zrobiłam te lody. One były potwornie słodkie, aż dreszcze przechodziły. Więc posłuchajcie mojej rady, dajcie 100 gram cukru, 100 gram ksylitolu, 100 gram syropu z agawy, czegoś, co nie zabarwi nam lodów, bo one, chociaż tu w mojej kamerce ona niestety daje taki żółtawy trochę obraz, one są bieluśkie, piękne, idealne, z takimi drobinkami czarnego, ledwo widocznymi, bo jest w nich prawdziwa wanilia. Pachną pięknie, smakują jeszcze lepiej, chce się ich jeść mnóstwo, no ale pamiętajmy, tak? Tłuste mleko, tłusta śmietana. Na pewno są tacy, którzy się tym nie muszą przejmować, ale wiecie, nie zapominamy o tym. Natomiast cieszymy się tym, że wiemy, co jest w tych lodach. Sami je zrobiliśmy, a tak właściwie zrobiły Thermomix, nie? Ale dodaliśmy to, co lubimy, to, co chcemy i zrobiliśmy je sami. Trzeba tylko wziąć poprawkę na to, że one po tym właśnie ugotowaniu 10 godzin w zamrażarce muszą pobyć, a potem je miksujemy, mieszamy. No i zaraz zobaczycie jeden motyw, który wiem, że parę osób lekko przestraszył. Ta masa, która nam wychodzi, te lody już tak właściwie, zobaczcie, jakie bieluśkie, nawet w tej mojej żółtej kamerze, one są płynne. Taki shake to jest bardziej, więc jeżeli chcecie, żeby to były lody, które będziecie sobie z takim sprzętem do lodów dzielić na gałki, to one muszą wrócić do zamrażarki. Nie na długo, wystarczy kwadrans i one już tą swoją konsystencję zmienią. Tyle wystarczy. Jeżeli nie zjecie wszystkich, bo akurat nie macie u siebie całej rodziny w gościach, To spokojnie w zamrażarce one stoją i tak pewnie długo nie postoją, nie? Są takie pyszne, że na pewno je zjemy. I teraz słuchajcie, jak już one są takie gęste, możemy je podzielić na gałki, możemy je, bo teraz nie ma problemu, żeby kupić wafelki do lodów, więc jeżeli lubicie to wafelki, jeżeli nie pucharki, można po wierzchu polać syropem jakimś czekoladowym, daktylowym, tofi, sosem truskawkowym, mamy sezon na truskawki wszakże. Możemy posypać orzechami, rodzynkami, co chcecie, słuchajcie, bawcie się świetnie, bo te lody są pyszne, są super. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, bo takich lodów na pewno nigdzie nie kupicie. Jestem o tym święcie przekonana. Zwłaszcza, że nawet zdarzyło mi się, że źle się czułam po lodach, które były nawet z jakiejś renomowanej lodziarni, gdzie jest wszystko z naturalnych składników. Mimo wszystko najwyraźniej nie przyznają się do wszystkiego. Nie będę pokazywać palcem, jaka to lodziarnia <clears throat> znana w moim mieście. Za każdym razem po niej mam jakieś problemy. O, widzicie? Takie płynne. No nie bardzo się nadają, nie? Tak, żeby jeść, żeby lizać, żeby to były takie mocno zmrożone, więc zdecydowanie. No ale zobaczcie, po tym kwadransie już super są. Idealne. I one bardzo fajnie taką się właśnie łyżką do lodów porcjują, bo dzięki temu, że one są takie tłuste, to one nigdy wam nie zamarzną na kamień, tak? To nie bójcie się tego, nawet jeżeli zostawicie je w zamrażarce na dłużej. To jest właśnie ten dodatek niestety naszych tłustego mleka i tłustej śmietany, ale dzięki temu kremowe, pyszne, świetne, widzicie? Super, prawda? Jaki można świetny deser zrobić bez jakiegoś wielkiego cudowania. Polecam, spróbujcie, jedzcie. Zapraszam do następnych odcinków.